Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Rozmawiam dzisiaj z panią doktor Moniką Gabrielą Bartoszewicz, specjalistką od, jak tutaj możemy przeczytać,
Tak jest. Bezpieczeństwa międzynarodowego.
bezpieczeństwa międzynarodowego, ponieważ jest pani absolwentką stosunków międzynarodowych oraz właśnie International Security Studies w Szkocji, czyli bezpieczeństwo wewnętrzne, taka geopolityka powiedzmy w pewnym sensie. Tematem tej rozmowy jest głównie książka Festung Europa, którą pani wydała. Jest to książka naukowa, Festung Europa, czyli Twierdza Europa. No właśnie, jest to książka poświęcona imigracji, temu, co się dzieje obecnie w Europie, czy ogólnie w Unii Europejskiej oraz głównie islamowi, prawda? Islam, kryzys imigracyjny. Więc tutaj chciałbym takie pytanie zadać, konkretne. Czy kryzys imigracyjny jest spontanicznym wydarzeniem albo takim wydarzeniem, które po prostu wynika z tego, że są jakieś wojny i tak dalej, czy jest to w jakiś sposób sterowane zjawisko?
Jeżeli myślimy o imigracji do Europy, to musimy zwrócić uwagę na kilka elementów. Po pierwsze, to nie jest nic nowego. Znaczy, pierwsze ruchy mas ludności spoza kontynentu europejskiego, z obszarów obcych kulturowo zaczęły się już w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, a potem tylko przybierały na intensywności, a to nie mogłoby się wydarzyć bez pewnych decyzji na poziomie politycznym, które to ułatwiły. Mówimy tutaj oczywiście o polityce migracyjnej poszczególnych państw, szczególnie tych państw zachodnich, które w sposób bardzo jasny i wyraźny dawały do zrozumienia, że polityka otwartych drzwi to jest jedyna polityka migracyjna, jaką są w ogóle zainteresowane. I trwało to przez całe dekady, aż przybrało rozmiary kryzysu, o którym usłyszeliśmy w dwa tysiące piętnastym roku. Natomiast musimy sobie zdać sprawę z tego także, że ta polityka otwartych drzwi, ta polityka zapraszania do Europy każdego, kto tylko ma ochotę tutaj przybyć, nie odbywa się tylko i wyłącznie na poziomie państwowym, ale także musimy ją rozważyć na poziomie całkowicie europejskim, czyli myśląc o Unii Europejskiej. I żeby myśleć o Unii Europejskiej, coraz częściej odchodzimy od tego pomysłu na Europę Narodów lansowaną przez Roberta Schumana, a, a zwracamy się nieco w stronę czegoś, co czasem nazywamy superpaństwem, ale co bardzo wyraźnie zaczyna nabierać pewnych cech imperialnych. Bo proszę się zastanowić, co różni tak naprawdę państwo od imperium. Pewną cechą, która bardzo wyraźnie wyznacza imperium, jest to, że imperium musi się rozrastać. Proszę spojrzeć na Unię Europejską. Unia Europejska istnieje po to, aby się rozszerzać. Najwyraźniej widzieliśmy to w roku dwa tysiące czwartym, kiedy to nastąpiło to największe rozszerzenie. I myśląc o rozszerzeniach Unii Europejskiej, myśląc o państwach, które stoją w tej kolejce i które czekają na to, aż się otworzą im drzwi, zobaczymy, że tak naprawdę Unia powoli jakby nasyca się, dochodzi do pewnych granic, znaczy nie ma już więcej państw europejskich, o które może się rozszerzyć. Pytanie, co dalej? Czy Unia zatrzyma się na tych granicach umownych, ale jednak dosyć wyraźnych kontynentu europejskiego, czy też będzie rozszerzać się dalej? I tutaj tak naprawdę musimy zajrzeć w głąb dokumentów, o których bardzo mało słyszy się w prasie, o których politycy y, często nie mówią w przeważającej większości dlatego, że o nich nie wiedzą, a także o takich programach unijnych, y, które są nakierowane na tak zwane państwa y, sąsiadujące, y, na państwa znajdujące się po drugiej stronie y, Morza Śródziemnego, na państwa, co do których są jasne zamysły, że powinny być jak najbliżej stowarzyszane, a w efekcie tak naprawdę też wcielone. Dlatego, że imperium, które się nie rozrasta, to imperium, które umiera. To trochę jak z rekinami. Jeżeli nie pływa, to, to ginie. I o tym powstały już bardzo ciekawe książki, między innymi taka, co ciekawe, żydowska pisarka Bat Ye'or napisała książkę o Eurabii, właśnie wskazując na to, że polityka unijna jest polityką, która z premedytacją nakierowana jest na to, aby po prostu włączyć ten element arabski obcy Europie kulturowo do struktur unijnych i wyraźnie pokazuje przykłady na to, dlaczego takim jest faktem. A jeżeli popatrzymy na współczesne tego przejawy, to wystarczy tylko przypomnieć sobie ostatnie przemówienie prezydenta Francji Emmanuela Macrona, który wyraźnie w swoim nocnym przemówieniu, takim jednak wygłoszonym w dosyć ważnym momencie dla Francji, bo przecież Francję toczy kryzys protestów żółtych kamizelek, on wyraźnie powiedział, że przyszłość Francji związana jest z przyszłością Afryki. Znaczy jest to o tyle kuriozalne, że możemy sobie zadać pytanie, dlaczego tak jest. Ale odpowiedź na to pytanie jest dosyć prosta, jeżeli zdajemy sobie sprawę z tego, jak ogromne rzesze napływowe z Afryki, nie tylko z Algierii, ale także z Afryki Północnej, a, a nawet Równikowej już znajdują się we Francji, a jakie rzesze czekają na to, żeby się do tej Francji dostać.
Tylko właśnie można mieć takie wrażenie i w zasadzie wiele przemawia za tym, że przyjmowanie tych imigrantów i cały napływ ludności islamskiej służy właśnie temu, żeby ten, to nie wiem czy dogorywające, ale w pewnych krajach pewnie dogorywające chrześcijaństwo jeszcze dobić, prawda, żeby wprowadzić ten element bardzo agresywny, radykalny, antychrześcijański. No właśnie, tylko jeżeli tak się dzieje, no to co potem? Co potem?
Ale wie pan, panie redaktorze, to jest też tak, że kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Na pewno można uznać, że takie założenie islamu jako czegoś, co zastąpi chrześcijaństwo, było gdzieś dosyć wyraźnie zaznaczone. Natomiast z drugiej strony takie bardzo zsekularyzowane, progresywne spojrzenie, które większość establishmentu politycznego w Europie sobą prezentuje, Było wyraźnie widać w takim oczekiwaniu, że z islamem stanie się dokładnie to samo, co stało się z chrześcijaństwem. Innymi słowy, że ten islam po przybyciu do Europy też się sekularyzuje, że on się też rozpłynie.
Ale najpierw rozwali chrześcijaństwo.
Tak, dokładnie, że najpierw będzie takim elementem, który jakby odbierze, przeniesie środek ciężkości z wyraźnie chrześcijańskiego, no, chrześcijańskiej esencji kultury europejskiej, ale tak naprawdę potem się tak samo jakby rozpłynie, da sobie wyrwać te religijne zęby, mówiąc brzydko. I widać to było szczególnie w latach dziewięćdziesiątych, kiedy forsowano taką, taką ideę islamu europejskiego. Islam europejski w dużym skrócie można powiedzieć, że to jest taki islam bez islamu. Wygląda jak islam, ale tak naprawdę islamem nie jest, ponieważ nie wiąże się ani z praktyką, ani tak naprawdę z hierarchią wartości związaną dokładnie z tym systemem, który jest systemem polityczno-religijnym, dlatego że przecież ten element polityczny był w islamie widoczny od samego jego początku. I tu widać wyraźnie, jak bardzo przeliczono się w kalkulacjach, ponieważ islam faktycznie przybył do Europy, faktycznie odebrał nieco chrześcijaństwu, szczególnie jeżeli chodzi o palmę pierwszeństwa, ale jeżeli chodzi o sekularyzację, no tutaj musimy powiedzieć, że wszystkie plany spaliły na panewce. Wprost przeciwnie, widać wyraźnie, że o ile pierwsze pokolenia tych migrantów były otwarte, były chętne asymilować się, to obowiązująca ówcześnie polityka multikulturalizmu zupełnie odbierała jakiekolwiek potrzeby takiego integrowania się, ponieważ multikulturalizm wychodzi z założenia, że każda kultura żyje własnym życiem, ma takie same prawa, takie same obowiązki, w ogóle wszystkie są tak samo ważne. I te drugie, trzecie i kolejne pokolenia podchodziły do islamu już zupełnie inaczej. Zauważymy to na przykład patrząc na zjawisko noszenia chust islamskich. O ile starsze muzułmanki, te z pierwszego pokolenia, bardzo często nie nosiły chust, to tyle wszystkie młode dziewczęta wyznania islamskiego w Europie już takie chusty noszą. Widać to chyba najbardziej dramatycznie nie tyle w Paryżu czy na przedmieściach Marsylii, ale w takich państwach jak Kosowo. Kosowo jeszcze dziesięć lat temu było krajem całkowicie ześwieczonym. Dzisiaj jak pojedziemy do Prisztiny, zobaczymy coraz więcej chust islamskich, ale zobaczymy, że to młode dziewczęta noszą te chusty, a nie stare, wydawałoby się konserwatywne kobiety. I tutaj wyraźnie, wy, wyraźnie pojawia się ten problem, z którym politycy europejscy w ogóle nie wiedzą, jak sobie poradzić. No, fakt, że islam nie tylko jest cały czas islamski, nie tylko jest cały czas religijny, ale też coraz bardziej się radykalizuje.
Nie wiem, czy to będzie adekwatne porównanie, bo to już nie jest grunt religijny, ale jak tak obserwuję w Polsce na przykład scenę polityczną, to wolałbym mieć do czynienia z postkomuną, a nie z tą nową, radykalną taką lewicą spod znaku Razem czy, czy Wiosny, bo to jest bardziej ideologicznie zaangażowane środowisko i tutaj podobnie też te stare kadry, powiedzmy, są takie no, miałkie troszeczkę, a natomiast te młode bardziej wracają do korzeni, do ortodoksji.
Być może jest to prawda, ale też jeżeli przeniesiemy ten problem na problem tożsamości i na problem kultury, to zobaczymy po prostu, że w pewien sposób ta zeświecczona, wyprana z chrześcijaństwa Europa nie miała muzułmanom kompletnie nic do zaoferowania. Miała im do zaoferowania konsumpcję i pewien taki rozleniwiony dobrobyt, którymi ci młodzi ludzie w ogóle nie byli zainteresowani. I oni dlatego jako swój punkt odniesienia przyjęli to, co ich rodzice tak naprawdę byli gotowi porzucić, czyli islam. I oni wokół tego islamu budują swoją tożsamość, dlatego że bardzo trudno im zbudować tożsamość wokół wartości narodowych. Trudno jest pogodzić obydwie kultury, bo przecież wyrośli z jednej, wyrastali w drugiej, a także trudno im odnieść się do czegoś, co nazywamy kulturą czy tożsamością europejską, bo przypuszczam, że nikt łącznie z Donaldem Tuskiem nie wie dokładnie, czym ta tożsamość europejska jest, na czym by miała się opierać i co miałaby ze sobą tak naprawdę wiązać.
Kojarzy mi się też taka kwestia, że chyba tym unijnym ideologom zabrakło trochę rozeznania w islamie, ponieważ o ile gdyby poprzestać na takiej małej grupie, to paru procent, to wtedy ci muzułmanie inaczej się zachowują i jest ich mało procent, próbują się asymilować i rzeczywiście mogą wypierać chrześcijaństwo, tylko jak ich się coraz więcej pojawia, jest coraz więcej procent i szybciej się rozmnażają, wtedy rosną w siłę i się radykalizują i wtedy mogą pokazać to swoje prawdziwe oblicze, bo jak jest ich mało, to nie mogą wobec większości zachowywać się radykalnie. No tylko że gdyby było ich mało, nie spełniliby swojego zadania. Gdy jest ich dużo, spełniają, ale jednocześnie bardzo duży problem też tworzą.
No trochę rozsadzają ten system od środka, to prawda, ale musimy pamiętać o tym, że to nie jest tylko kwestia liczb, to nie jest tylko kwestia tego, ilu chłopców o imieniu Mahomet rodzi się w jakim mieście Europy, bo o tym się często mówi. To także jest pokłosie multikulturalizmu, który przez lata był obowiązującą, no, dogmatem wręcz, którego nie można było przełamać. I ten multikulturalizm ukształtował w pewien sposób społeczeństwa równoległe, wspólnoty równoległe. Tak naprawdę no, w pewien sposób stygmatyzował integrację, którą nazywał wymuszoną asymilacją. I to on tak naprawdę doprowadził do tego paradoksalnego systemu, w którym pojawiają się strefy no-go, w którym dochodzi do segregacji społeczeństw, w którym dochodzi wreszcie do tego, że muzułmanie jakby mają podstawy do tego, żeby na przykład wprowadzać elementy swojego prawa opartego na Koranie, czyli szariatu, do prawodawstwa. I to widzimy już w Wielkiej Brytanii, podwójność prawa. Różne wspólnoty tak naprawdę opierają się na różnych przepisach prawnych, co doprowadza też do tego, że ta podstawowa, no, dziedzictwo europejskie, jakim jest prawo rzymskie, równość wszystkich wobec prawa, przestaje funkcjonować.
Czyli można powiedzieć, że to właśnie jest plan, który nie do końca wyszedł i teraz już w zasadzie nie da się tego cofnąć, więc e, tworzy się taka właśnie opozycja, czy to bardziej będzie takie super państwo a la kołchoz, czy kalifat <laughs> europejski. No ale to już nie jest kwestia, którą, którą zdążymy rozważyć w tym wywiadzie. Dziękuję Państwu właśnie za uwagę. Jest to książka pani doktor Bartoszewicz, Festung Europa. Można ją zdobyć na stronie bartoszewicz kropka m g, jak Monika Gabriela, bartoszewicz kropka m g, no i w innych księgarniach to wystarczy wpisać Festung Europa. Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję serdecznie.